Dzisiaj streamuję Neon White, czyli grę, którą chciałem e, kupić od dłuższego czasu i dostałem ją niedawno, więc, więc jestem bardzo podekscytowany tą grą. Bardzo ją chciałem, bo jest głównie ona oparta na speedrunowaniu e, i ma bardzo fajny movement, więc wiadomo, takie gry to... Ja, ja lubię takie gry. Więc tak, e, wstęp szybki.
We're called Neons, sinners plucked from hell to do God's dirty work.
Ta animacja jest świetna, by the way.
I'm finding it hard to believe we're in heaven. Old friends, ex-lovers. Only one of us can stay in heaven, and I've got a score to settle.
To intro jest świetne. Bardzo fajny sposób na wprowadzenie. Więc tak, Neon White. E, śmieszna gra. W ogóle jest spolszczenie, ja, ja nawet nie, nie, nie wiedziałem, że jest spolszczenie. No dobra, no niech będzie. To jak, jak, jak jest spolszczenie, to mi odpowiada. E, więc tak, e, stream z oglądania anime.
I swear I was just in the middle of something.
Neons, rejoice, for you've arrived in glorious heaven.
What?
We are the believers, agents of God. And you dead mortals are what we refer to as neons, sinners that God has judged most unfavorably. But fret not, for we have granted you an opportunity for salvation in our annual competition, the Ten Days of Judgment.
Okej.
During these ten days, you neons will use your villainous talents to annihilate the demons invading our holy land.
Is this for real?
Cały pierwszy akt, czy tam chapter, czy jakkolwiek to się nazywa w tej grze, e, widziałem, ale to, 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 nie, to nie jest dużo. To, to ja, ja widzę, wiem, że ta gra jest dość długa chyba, nie, nie, nie wiem, czy jest długa.
You will each receive a soul card containing a weapon befitting your past.
Okej.
Whoa. Badass.
Karta duszy umożliwiająca atak sieczny w zwarciu. Nie można jej odrzucić.
Most competent demon slayer will receive the ultimate reward, God's forgiveness, and your very own place in heaven. But first...
Świetnie.
Oh,
Ah! You will now be known as Neon White. All right. Demons? Soul cards? No sweat. Memories might be hazy, but I don't need a tutorial on how to kick ass. They are gonna do a tutorial, right?
Okej. Ruch. Dzielnica, okej. No tutaj się zaczyna gra. Nie, nie, nie spodziewałbym się. Muzyka jest świetna. <laughs> Oczywiście. Soundtrack tej gry jest świetny. No więc po wodzie poruszam się dużo szybciej. Mogę to rozwalić? Nie. Um, mogę lecieć w nieskończoność, czy będzie niewidzialna ściana? Okej, chyba nie ma żadnych ścian. <laughs> Na pewno jest to jakiś shortcut lepszy. To muszę wszystko ogarnąć. Jak najszybciej lecieć. Yy, tak, okej, to było blisko. No, nie będzie to najlepszy czas teraz, ale... dwadzieścia jeden.
<laughs> And on my first try.
O. Zdobądź swój pierwszy medal asa. To już... <laughs> to, to już asa dostałem. E, te niebieskie takie. Wiem, że są e, czerwone asy. I czerwone asy są bardzo ciężkie do zdobycia. Spróbuję jeszcze raz to zrobić. E, mogłem iść lepiej, ale... Troszeczkę lepszy rekord.
I
Nie, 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 nie chciałem roz-, okej. Niech będzie. Więc tutaj dostaję swoje pierwsze e, bronie palne. Dobra, ogarniam. Więc mogę zrobić tak. I po prostu zabić ich wszystkich. Mogę też zrobić tak. <laughs> I zużyć całą kartę. Czy zrobić coś takiego.
Okay.
Okej, to zepsułem. Mogę też iść pod prezent w sumie. O, perfumy. Świetnie. Eee, średnio, ale niech będzie.
And that's how it's done.
Mam niebieskiego asa, więc dzieje się. I teraz byp. Lepiej? dziewięć dwadzieścia. Okej. Ogólnie nie idzie mi najlepiej w tą grę. <laughs> Bardzo przepraszam. Nie gram długo w F P S-y. Ogólnie, o, ogólnie jestem słaby w gry komputerowe. Sub dziewięć.
I just keep getting better and better.
Może być. Strzelec. Mogę się od tego odbić, to wiem. Eee, mogę... Okej, to było słabe. A i tak dostałem nie...
No scoped it.
Za pierwszym razem dostałem tego. Eee, nie, nie, asa. Bardzo łatwo jest je zdobyć, naprawdę. Nie znaleziono upominku. Dobra, to spróbuję y, upominek znaleźć. Gdzie ten upominek jest? Tam, widzę.
Mogę zrobić coś takiego. <laughs> To działa. Tattletale! Widziałem, że to jest Tattletale. Eee... Nie wiem, czy ktoś grał kiedyś w Tattletale'a. Ja sam nie grałem w Tattletale'a. Ja, ja tylko widziałem, jak ludzie grają w Tattletale'a, ale to, to jest taki śmieszny horror. Okej. Teraz tak, teraz tak. I... A, to już koniec, bo tamtego wysnajpiłem.
I just keep getting better and better.
Kurde, nie, to tutaj mogę lepiej zrobić jeszcze. Potem tam. Tym strzelić. Tutaj tym, tutaj tym. No. Coś takiego. Kurde, nie chciałem do następnego poziomu. Dobra, trudno, potem y, to porobię. Jeszcze raz. Nie, chyba, chyba się nie da wrócić.
Not too shabby. Must have been a real hardcore guy.
Yo, White, bro, it's me, Yellow! You okay, man?
No, actually, I, uh, seem to be missing my memories. Can you fill me in?
What, for real? We rode together for years, bro. Got up to some crazy stuff. Seriously, dude, we should team up. Just like old times. Then I could save you for real from those, like, demon freaks or something.
Yeah, um, appreciate the offer, but no thanks.
I could be like, pow, and you could be like, because of the sword, you know?
Dobra. E, karta duszy. Wzniesienie. Ta karta duszy zachowuje się jak pistolet. Aktywuj drugi skok. Wypróbuj tę możliwość, będąc w powietrzu. I okej. O co tu chodzi? A, mam tutaj więcej. Okej, czyli mogę stracić czas, ale mieć więcej kart.
Oh, yeah!
Ciekawe. Bardzo fajna taka basicowa umiejętność. Niebieski as? Nie, zł- złoty medal.
Didn't even break a sweat.
To ile potrzebuję do niebieskiego asa? piętnaście pięćdziesiąt. Będę próbował. Aha. Well, to jest bardzo długi skip. Nie ogarnąłem tego. Okej, to jest ogromny skip. Okej, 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 okej. Oh, wait. Tam jest demon. Tam jest demon. Still ogromny skip. dwanaście dziewięć. Ja mogę parować pociski. Nie wiem, czy teraz to zrobiłem. Odbicie, zabij... A tak. Sub dwanaście.
I just keep getting better and
Świetnie. jedenaście osiemdziesiąt.
I just keep
dwanaście trzydzieści osiem. Dobra, ja, ja jestem z tego zadowolony, mogę iść dalej.
I just keep getting better and better.
Coraz bliżej. Okay, skrzynia i w skrzyni jest coś takiego. Dobra.
Mm, nie wiem, czy jest tutaj możliwość za bardzo poruszania się po wodzie. I zawsze jak jest taka możliwość, to trzeba z niej korzystać.
<laughs> First,
Ale mam, e, mam asa. Okej. Mogę tak zrobić i mam kolejnego Tattletaila. Jest ich więcej. osiemnaście dwadzieścia pięć.
I just,
Dobra. E,
I just keep getting better and better.
całkiem dobrze jak na moje. Coraz bliżej. Balonowe demony, tak. Bardzo przyjemny jest dźwięk, jak się od tego odbija. Pamiętam, że chyba widziałem jak ktoś... Tak, tak, taki skip. Bardzo fajne. Okej. Okay. To na pewno będzie as. No właśnie.
I should try making some.
Czy to po prostu zadziała? Tak. Okej. Sześciopak. Kurde, jestem za sobą z przeszłości, więc... Znowu chyba nie wyjdzie. Chyba że... Okej, okej, nie, niech będzie, niech będzie, niech będzie, nie, nie, okej.
I just keep getting better.
O nie.
Uh, hey, mind letting go of my shirt?
There was this huge demon chasing after me!
O nie.
Sorry, I got a boat to catch. You're on your own, kid.
Ugh, you know how I feel about being called Kid, White!
I actually don't remember. Amnesia? Side effect of dying, it seems.
Uh, seriously? You're not alone. I've lost some memories too. Like, <laughs> I can't even remember how to use a gun, which makes this whole situation extra scary.
Mhm.
Won't you at least show me how? Please, please, please.
I don't know. I should probably get going.
You wouldn't really abandon a cute girl like me, would you?
Jezu.
I know you don't remember, but you were once a great teacher. <laughs> Mister White.
Lubię ją i jej nienawidzę jednocześnie. Oczyszczenie. Zobaczmy. Umiejętności odrzucenia jasne. Można zrobić tak. Znowu zabawa tą, tą kulką śmieszną. Mogę tych wszystkich naraz zabić. Tutaj też. Okej. Na pewno był to jakiś shortcut though.
Yeah.
Od razu złoty medal, niech będzie.
Okej. <laughs> trzynaście osiemnaście.
That's how it's done.
Dobra. E, co, coś tam ogarnąłem. Chciałbym nawet może spróbować jeszcze raz. Znaczy ten shortcut, e, jak pokazuję, to nie daje tak dużo. Trzeba samemu pomyśleć, co zrobić, żeby ten shortcut e, zaoszczędzał jakikolwiek czas. E, Okej, nie, nie powinienem był tak robić. Okej, dwanaście osiemdziesiąt trzy.
I just keep getting better and better.
Nie było to perfekcyjne, ale nie będzie. Ogólnie oczyszczenie skok. Tak, ogarniam. Ogarniam to. O, dobra. E, gdzie jest koniec? E, Okej, nie, tu, nie tutaj, tam jest. E, to działa. To, to działa, okej. Wow.
No scoped it.
I od razu e, as. <laughs> Jest to tutaj shortcut? I guess. Właśnie tak myślałem, że jest dużo wody, ale nie pomyślałem, że actually mogę jej użyć. Mogłem jednak sprawdzić, bo widocznie mogę. Nie mam upominku, ale mam dobry czas. szesnaście osiemdziesiąt, dobra, to, to jest bardzo dobry czas.
I just keep getting better and better.
E, chyba. Tak, mogę teraz zrobić... Mogę teraz iść tutaj, rozwalić to, ale mogę też iść po prezent. Na górę. Dobra. Perfumy, panowie. Coraz bliżej. O, to jest fajny poziom. Tutaj mogę... O, nie było tam żadnego demona, prawda? Nie, tylko tamten. To już widzę fajny skip. Uuu, to było piękne.
<laughs> And on my first try, too.
Wow. I od, i od razu as. Świetnie. Coś stanie, jak mi się zużyje katana. O, widzę upominek. Widzę, widzę upominek. Pięści. Aha. O, wait, pi- pięści też mogą mi się stracić. Porażka. Aha. Rozwaliłem sobie pięści. Po prostu rozwalam sobie pięści i umieram. Tam? Double jump? Yy, <laughs> okej. Okay. Yy, prawie. O, okej, to zadziałało. Kocia figura na szczęście. O, nice. Myślałem, że to znowu będzie Tattletale. Kolejny poziom. Yy, dostaję od razu trzy takie. Ładne, fioletowe. Śmieszne. Pominąłem kartę, ale może ogarnę coś. Mimo wszystko.
Eee, Okej, to... A to jest zdrowie. Dobra. Dostaję bardzo dużo tych kart. Okej. Hej. Dostaję bardzo dużo tych kart, o mój Boże. Ja to je wszystkie zużywam, I guess. Albo nie wszystkie. A tak, wszystkie. Eee, <laughs> nie wiem. Dobra, to, to było słabe, to było słabe. To było beznadziejne.
Another one down.
I tak dostałem złoto do. Nie wiem jakim cudem, ale niech będzie. Mogę zrobić coś takiego, dobra. Dobra, i mam dalej jedną kartę e, fioletową. To mam, widzę, upominek. Potem go sobie zdobędę. I do mety. trzydzieści dwa.
It's 'cause I'm the best.
Niebieski jas, łatwo. Perfumy. Fajno. Okej, to było dobre, to było dobre, to było dobre.
I just...
Ukończ misję. <laughs> Niech będzie.
This is getting too easy.
Wiem, że na pewno będę mógł wró- wrócić jeszcze do tych poziomów, więc... E, nie muszę się o to martwić.
Demon zero, red a hundred. Long time no see, White. You're staring.
Quick, say something cool, White. That is a massive rifle.
Mhm.
Want a taste?
Uh, that's okay.
Do you think this will end for us the way it did in life?
See, I'd love to answer that, but I woke up with no memories of life. <laughs> Not that I don't recognize you. It's just the details are fuzzy. So far, though, I feel the strongest connection to you.
Hmm.
Damn it, White!
Can't believe God himself decided to bless me with the thing I love most. A completely clueless boy.
Yellow, violet, and red. They're the same. Sinners know me more than I know myself. Looks like demons aren't the only things I gotta watch out for.
Jeee, ukończona pierwsza misja.
Not bad for a dead guy, huh?
I teraz już cała gra, cała, ca, cała dalsza część gry jest mi kompletnie nieznajoma. Jupi!
Oh, what? Wanna walk to the Believer's sermon together?
Yo, bro, you made it! <laughs> Oh, snap. Violet, is that you? This is crazy!
Crazy? I was crazy one.
And on that note, we'd like to introduce last year's winner of the ten Days of Judgment.
Defending his crown is the vicious, hulking Neon Green.
Damn.
What's with this guy? His presence is so intense. Why does it feel like he's staring directly at me?
With that, church is dismissed. Make your way to Central Heaven Authority and get your orders from the angels there.
Epizod drugi. Mordercza natura.
Are you psting at me?
You said you wanted a drink, right? I know a place.
Ah, uh, <laughs> I don't know if I should trust a talking cat.
Yeah, I get ya. I wouldn't trust one of those either. Good thing I'm an angel. Oh, come on, follow me. Ta-da! Welcome to the Neon Bar.
Okej.
You like it?
Oh, it's not like the rest of heaven, that's for sure. I'm into it.
<laughs> Thanks. I put it together myself.
Blush na oczach. Dobra, dam mu upominek, jasne. Chyba, ch ch chyba nic złego się nie stanie. A, zaraz nie dostanę dialogu, teraz dostanę e, poboczny ten. Zadanie poboczne. Uff, ładna animacja. O, a po prostu wchodzę tutaj, okej. Okay. Co to jest? Samotna gracja. Opanuj umiejętność odrzucenia każdej karty duszy, aby ukończyć zadanie poboczne Red. O. O kurde. To na pewno tutaj można robić jakieś shortcuty. A, to się rozwala. Płynna wiedza. Buda. Co się tutaj dzieje? To... Dosłownie jestem w więzieniu. Okej. O, już nie. <laughs> Fajne. Mm, to trochę spotkania z morderczymi pułapkami Violet. Okej. Dobra. Yy... W ten sposób. Banger, o mój Boże.
W ten sposób, to było tak proste. Okej, i teraz jak? Co? W ten sposób, dobra, <laughs> ogarniam. Coś takiego. Fajne. Ale świetna jest ta gra, mój Boże. Bardzo fajne mają, mają pomysły różne na wyzwania. Okej. Done. Płynna wiedza. Porozmawiać z Gabi.
Hey, uh, I'm here for my assignment?
You will get new assignments from Mister Mikey. I'm his secretary.
Let's see. My neon rank is this. Is that good enough?
<laughs> Is this?
Well, look at that. Your neon rank is sufficient to move on to a new assignment. You've earned yourself a Heavenly Delight ticket. How fun.
Okay.
Hey, I'm working here. I'll get to your ugly mug once I finish up with the lady here.
It's fine. I don't mind if he stays.
Now, listen up, because I'm only gonna say this once. You got ten days here. New day, new mission from old Mikey. The H C A will be rating your performance alongside the other competing neons, and whoever has the top score end of day ten wins. For your first assignment, you jokers will be cleaning out Lower Heaven.
Sounds easy enough.
Anyway, that just about covers it. Any questions?
Yeah, actually. Why are you a cat?
I was actually wondering the same thing. Why are you a hilarious cartoon cat?
I was actually wondering the same thing.
You neons are all the same. Always telling me what moronic imagery your pea brains invented in an effort to comprehend us angels. Oh, you're a cat. You're a horse. You're a sexy Statue of Liberty.
Hey, White, isn't it freaking crazy that John Cena is here in heaven?
Oh my God!
Okay.
Welcome to the Heavenly Delights Kiosk.
What's this all about?
Top-ranking neons are granted special early access to the Heavenly Delights which await them, should they win. Just bring me any Heavenly Delight tickets you earn to redeem them.
Sounds lame.
It's anything but. Would you like to redeem a ticket? You have this many.
<laughs> You have this many. Jasne.
Here's my ticket.
Splendid. One moment, please.
Jestem achievementa za to. Tutaj nie mam gifta.
I feściopak. Świetnie. Mogę po prostu tak zrobić chyba. No. Nic mi nie stoi na przeszkodzie. Świetnie. Pyp i pyp. I mam. Tattletale kolejny. Masz. Znowu dialog. Goddammit. E, wydaj upominek. Teraz będzie e, misja poboczna. Więc to, to akurat lubię. Mam nawet dwa upominki, co oznacza, że to będzie dialog. O nie. Umiejętności odrzucenia są niedozwolone. O nie. Okej, to się rozwala. Okej. Warto wiedzieć. Właśnie tak myślałem, że tak się może zdarzyć. Dobra, muszę uważać, żeby nie rozwalić, żeby nie strzelić w te bloki szklane. Okej. Okej. Płynna wiedza. Dobra, rozpocznij misję. Następną misję zrobię w kolejnym odcinku. Nie mam pojęcia, kiedy zmontuję ten kolejny odcinek. Eee, bardzo mi się podoba gra i przyjemnie mi się montowało ten film, więc myślę, że całkiem niedługo. Eee, więc e, dziękuję za oglądanie i miłego dnia, albo wieczoru, albo czegokolwiek.